W grze Sherlock Holmes Crimes and Punishment wcielamy się w rolę sławnego londyńskiego detektywa Sherlocka Holmesa. Gra jest przygodówką, w której rozwiązujemy kolejno 6 kryminalnych spraw. Rozwiązywanie spraw w dużej mierze polega na znalezieniu wszystkich kluczowych śladów, złożeniu ich wszystkich do kupy i wydedukowaniu, kto tak naprawdę popełnił zbrodnię. Czasami nadarzy się okazja na wzięcie udziału w jakiejś zręcznościowej minigierce lub na przeprowadzenie naukowego eksperymentu. I właśnie te minigry i eksperymenty bardzo fajnie urozmaicają rozgrywkę, która w dużej mierze polega na chodzeniu po lokacjach i rozmawianiu z ludźmi. Główną siłą tej produkcji jest jednak fabuła. Sprawy są naprawdę świetnie napisane, posiadają wiele zwrotów akcji i tak właściwie aż do samego końca nie jesteśmy pewni, kto zabił. Gra skonstruowana jest w taki sposób, że pozwala nam nawet wskazać złą osobę jako winnego. Każda sprawa ma więc wiele zakończeń i to, które zakończenie zobaczymy, zależy od tego, jakiego wyboru dokonamy na końcu sprawy. Niestety mechanika ta nie została dostatecznie dobrze wykorzystana. Po obejrzeniu zakończenia danej sprawy możemy łatwo sprawdzić, czy dokonaliśmy właściwego wyboru. Jeżeli wybór był niewłaściwy, to mamy opcję, by wrócić się do momentu przed dokonaniem wyboru i go po prostu zmienić. W Sherlocku możemy też nawet wybrać, czy chcemy złoczyńcę potępić i po prostu wsadzić go do więzienia, czy też rozumiemy jego motywację i chcemy puścić go wolno. Niestety ten wybór też również nie ma żadnych konsekwencji. Zarówno od strony fabularnej, jak i od strony gameplayu nie mam grze nic do zarzucenia. To naprawdę solidny produkt. Widać jednak, że twórcy w pierwszej kolejności starali się stworzyć po prostu interaktywną historię o Sherlocku Holmesie, a nie grę przygodową. Świadczy o tym właśnie ten brak konsekwencji naszych wyborów oraz to, w jak łatwy sposób możemy cofnąć nasz wybór i dokonać zupełnie innego. Oraz to, że każdą minigierkę, każdą jakąś trudniejszą zagadkę logiczną da się łatwo pominąć. Ale nawet i bez tych ułatwień trudno w grze utknąć. Twórcy moim zdaniem za bardzo chcieli dogodzić wszystkim. Z jednej strony chcieli wprowadzić ciekawe mechaniki prowadzenia sprawy, dające nam iluzję wyboru, a z drugiej strony właśnie grę zrobili pod casualowych graczy, którzy po prostu chcą móc przeklikać przez historię. Czyniąc w ten sposób stworzyli produkt, który nie podbije serca żadnej z tych grup. Sam przy tej grze bawiłem się bardzo dobrze, jednak cały czas nie opuszczało mnie wrażenie typu kurczę, ta gra mogła być lepsza, gdyby tylko... Dlatego też Sherlock Holmes Crimes and Punishments otrzymuje u mnie ostateczną ocenę solidne rzemiosło. Warto sprawdzić, gdy nadarzy się okazja.